Cześć kochani, dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Będzie to kilka rzeczy, które udało mi się zakupić ostatnio. Nie były to jednak jednorazowe zakupy, po prostu zbierałam sobie taką listę rzeczy, które kupuję i po prostu chcę Wam teraz je wszystkie pokazać. Może zacznę od kolczyków, które udało mi się zakupić w sklepie Szachownica. Będą to takie piękne, bardzo kolorowe kolczyki wykonane, moi drodzy, z modeliny, tak mi się wydaje, z dodatkiem różnych błyszczących diamencików. Bardzo efektowne kolczyki i na lato będą się świetnie prezentować. Bardzo mi się podobają, kosztowały jedynie 5 zł. Następną sprawą będą pokazywane ostatnio przez Stylizację 2, przez Karolinę, okulary zakupione w Carrefourze. Tak, w Carrefourze za około 3,99, dokładnie 3,99 w stylu Ray-Bany. I ja, dziewczyny, sobie kupiłam 3 sztuki tych okularów, po prostu 3 pary, nie mogłam się opamiętać. Pierwsze to będą z takim motywem panterkowym. Za cenę taką niską to naprawdę nie było się co zastanawiać. Następnie takie kwiatowe, bardzo ładne, bardzo kolorowe, też fajne. I jeszcze jedne czarne, a tutaj mają taki delikatny kwiatowy motyw. Bardzo mi się podobają te okulary. Myślę, że pasują mi. Dobrze się w nich czuję. No i mówię, cena naprawdę kusząca. Następnie pokażę Wam, co kupiłam sobie w Rossmannie. Coś nowego z Isany. Jest to krem do ciała. A dokładnie krem do ciała z masłem shea i kakao. Pojemność 500 ml. Cena 9,90 i to jest nowość. To nie jest limitowanka jakaś, to jest raczej stały artykuł, który będziemy mogły zawsze zakupić. Jeszcze nie używałam tego produktu, ale powiem Wam, że zapach jest po prostu powalający. To pachnie jak, nie wiem, budyń czekoladowo-waniliowy. Po prostu cudownie, no cudownie. Mam nadzieję, że będzie fajny. Jest do skóry suchej i naprawdę cena super, bo za pół litra 9,90. Naprawdę ekstra. Następnie w tym samym dniu kupiłam sobie również sandałki. Takie złote sandałki na lekkim podwyższeniu, z tyłu na zameczek. Takie bardzo fajnie będzie stopa w nich wyglądać, szczególnie opalona. I one pochodzą ze sklepu jakiegoś tam chińskiego, kosztowały 39 albo 39 zł chyba, czy nawet 29, no 29, tak. No i to takie fajne, mają tutaj takie, nie zapięcie, tylko po prostu taki dzyndzel na dużego palca, coś jak japoneczki. Bardzo fajne butki, na lato się bardzo przydadzą. I również w tym samym dniu kupiłam sobie, po prostu trafiłam na rewelacyjną promocję. Bardzo potrzebowałam butów w takim stylu, bo wybieram się w niedługim czasie na wesele. I dziewczyny, promocja ze 179 na 49 zł. I to są buty całkowicie wykonane ze skórki, sygnowane osobą Cindy Crawford. Piękne buty, popatrzcie, skórkowe, ekstra, tutaj mają takie paseczki, z tyłu zamek, po prostu piękne. Tutaj mają Fifth Avenue, to jest właśnie ta kolekcja Fifth Avenue. Platforma są wysokie, ale ta platforma troszeczkę neutralizuje tą wysokość. Pachną oczywiście skórką, rewelacyjne buciki i na pewno będą fajnie wyglądać. I ta cena 179, a ja zapłaciłam za nie 49. Po prostu rewelacja. I to była ostatnia para w Deichmannie. Czy Deichmannie? Deichmann. To się chyba tak mówi. I bardzo jestem zadowolona z tego zakupu, naprawdę super mi się trafiło. Następnie co zakupiłam sobie, skończył mi się szampon do włosów, więc postanowiłam spróbować tych szamponów, które polecała w swoim filmiku pani Norge, mówiąc, że to jest taka alternatywa do szamponów Timotei. No a chodzi mi głównie o to, o ten szampon Natei z Biedronki. Byłam pozytywnie nastawiona do tych szamponów, ale niestety bardzo się rozczarowałam już po pierwszym użyciu. Bo ten szampon po prostu tragicznie plącze mi włosy i jest straszliwie niewydajny. Jego konsystencja jest bardzo rzadka. No pachnie przyjemnie, bo to jest migdał i olejek z orzechów makadamia. Pół litra za około cenę 5 zł chyba. No i ja myślałam, że to będzie coś fajnego, ale po prostu męczę się z tym szamponem tragicznie. Po prostu tragicznie, nie wiem, może inne z tej serii, na tej jakiś tam ogórkowy jeszcze był czy coś, to może są lepsze, ale ten mi się nie sprawdził. Będę go męczyć i męczyć. Następnie może pokażę Wam torebkę. Kupiłam coś w tym stylu, w takim kolorze. To nie jest miętowy, mi to trochę miętowy przypomina. Taki zielony, Bardziej może pastelowy kolor. Z tyłu ma taki zameczek. Tutaj ma z przodu te dwie kieszonki. Bardzo praktyczna jest ta torba. Co fajnego ma w środku bardzo ładną podszewkę. Takie kwiatuszki. Fajnie się nosi, no i cena niska, bo 40 zł dałam za nią tylko. Również w jakimś tam centrum chińskim. Następnie tego samego dnia kupiłam sobie razem z tą torebką lakier taki jagodowy. Bardzo ładnie wygląda do opalonych dłoni. 3 zł również właśnie w chińskim. Co mamy dalej? Cień z Lovely holograficzny, ja go dostałam od mamy. Ma piękny kolor, turkusowy, naprawdę prześliczny jest ten kolor. Perłowy, taki zielono-niebieski. Powiem Wam, że byłam rozczarowana po pierwszym użyciu, bo po prostu ten cień schodzi z powieki. Ja nie nakładam go na całą powiekę, jedynie tutaj na dolną powiekę, aby zrobić taki akcent kolorystyczny fajny. I powiem Wam, że strasznie znika ten cień. Nie wiem, może z bazą, właśnie ja nie używam bazy, to może z bazą sprawdzałby się lepiej, no ale ja nie używam, więc u mnie to tak nie za bardzo się sprawdza. Następnie pokażę Wam puder z Essence. To była taka limitowanka, nie wiem, one chyba są jeszcze dostępne w Rossmannie. To jest New Leak i to jest puder brązujący. Ja jeszcze go nie używałam, to jest taka szachownica. Nie wiem, jak on będzie się sprawdzał, ale myślę, że będzie fajny, bo jest taki i rozświetlający, i taki właśnie troszeczkę przyciemniający. Zobaczymy. On kosztował właśnie mało, bo kosztował 7,99, także jak na puder z Essence to jest naprawdę mało. Z limitowanki szczególnie. I kupiłam sobie również Sun Ozone, ten fajny spray samopalający. Ja go bardzo lubię i polecam zawsze wszystkim. Cena 8 zł, nie pozostawia żadnych smug. Jak dla mnie on nie śmierdzi, tak jak niektóre z Was mówią. Utrzymuje się na skórze dosyć długo, jak na samopalacz, nie spłukuje się szybko, nie pozostawia takich brzydkich później plam właśnie przy zmywaniu. Także ja polecam naprawdę wszystkim to. Eveline zakupiłam sobie Extra Soft krem dla alergików. To jest odżywczy krem do ciała i twarzy. Ja trafiłam na promocję tego kremu i zapłaciłam za niego 7,99 w jakimś tam sklepiku. Receptura szwajcarska, bez parafiny.
Posiada olej z awokado, depantenol, alantoinę, czyli taki bardzo łagodzący. Tutaj jest napisane 24 godziny nawilżenie. Ja go już zdążyłam postosować troszeczkę. Powiem Wam, że fajnie nawilża. Ja go stosuję głównie tylko do twarzy i on się akurat u mnie sprawdza. Ja mam suchą skórę twarzy, więc bardzo fajny krem. No i to jest duża pojemność, 200 ml. Także no trochę starczy. Co jeszcze? Będąc ostatnio w sklepiku takim kosmetycznym, takim po prostu w centrum miasta, zauważyłam nową kolekcję pomadek. Są to pomadki z Pipery, Pipera Cosmetics, seria Rendezvous. I bardzo zainteresowały mnie te pomadki, bo miały rewelacyjne kolory. Wszelakie nude, jakieś tam jasne, różowe, brzoskwinki i takie różne właśnie bardzo przyjemne kolorki. Ja sobie wybrałam jeden. Możecie tutaj zobaczyć, bardzo ładne opakowanie mają, takie tutaj grawerowane kwiatuszki. Mi osobiście to opakowanie przypomina te pomadki z Catrice. I popatrzcie, jaki to jest piękny kolor. Wybrałam sobie taki właśnie pomarańczowy. Bardzo ładny, może ja sobie nałożę go, żebyście troszeczkę zobaczyły. Bardzo mi się podoba ten kolor. Cena tej pomadki to 14,90. Ona jest bardzo nawilżająca, wysokiej jakości i naprawdę śliczne opakowanie. Na pewno zakupię sobie jeszcze jakiś kolor. Jeszcze co Wam mogę pokazać. Ostatnio były te fajne promocje, znaczy one dalej trwają, z Rossmanna. I ja również skorzystałam co nieco. Zakupiłam sobie tą maskarę z Candle Eyes z Rimmela. Ona była w promocji z 28 zł na 14 i postanowiłam sobie sprawdzić ją. Powiem Wam, że szczoteczka jest mega wielka. Po prostu mega. Ja na początku się przestraszyłam troszeczkę, jak będę sobie z nią radzić, ale powiem Wam, że bardzo fajny efekt daje, naprawdę pogrubia rzęsy. Ma super czarny kolor, nie skleja ich. Ze zmywaniem później jest całkiem ok. Ja zmywam maskarę mleczkiem i schodzi elegancko. Co jeszcze mogę Wam powiedzieć? No bardzo fajny tusz, naprawdę. Nic więcej nie mogę dodać. Jeszcze ostatnią rzeczą to są dwie bluzki.
I już będziemy kończyć. Sklep Mini Maxi. Kupiłam sobie taką zwykłą zieloną. Ona jest z przodu troszeczkę krótsza, z tyłu troszeczkę dłuższa. Ma również z tyłu taką zaszewkę jakby na środku. Rękawki 3/4. Można sobie je podwinąć, bo mają ten guziczek taki. Bardzo ładny kolor, ładnie mi w nim. I cena tej bluzki to 30 zł. I jeszcze jedną kupiłam sobie taką bardziej sukienkę, tunikę w super wzory. Takie, no nie wiem, jakieś takie fikuśne. Ona ma takie fajne, dość głęboki dekolt i takie fajne ma ramionczka. Takie szerokie. I tutaj ma troczek związywany bardzo ładnie, fajnie będzie wyglądać do leginsów. Bardzo mi się podoba ta tunika, ona kosztowała też 30, a dokładnie 30 zł 99 groszy. No i to by było wszystko z moich zakupów. Teraz planuję może nagrać dla Was jakiś outfitik elegancki, przyjemny. No i pozdrawiam Was serdecznie. Buziaczki.